Hejka, jestem Lila, a to kolejny film z Minecraft na moim kanale. Dziś jesteśmy na mapie parkour, a dokładnie na nieskończonym parkurze. Tak, to jest parkour, który, który nie ma końca. Więc cudnie, może nauczę się skakać. Ale znając mnie, to będzie więcej spadania niż skakania w sumie, ale okej. Dobra, biorę. Okej, dobra, nie, nie będę czytać tej <laughs> nazwy. Okej, do... Mam nadzieję, że, że nie będę spadać co, co sekundę. Tak próbowałam sobie wcześniej trochę i tu jest mnóstwo pułapek, ale tak jak próbowałam, to nie spadałam przez pułapki, tylko, tylko po prostu spadałam. Najczęściej. Najlepsze jest to, że ten parkour po prostu znika za mną. Jest takie, że nie mogę się zatrzymywać jakoś. Nie mogę się jakoś długo zastanawiać, bo, bo parkour po prostu znika. Jak zniknie, raczej nie będzie kolorowo. Strzały słyszałam, jak poleciały za mną. Okej, dobra. No i bariera oczywiście. Jakby inaczej. Okej, dobra. A nawet, jak na razie nawet nie jest, nie jest aż tak źle. Biegnę. Nie spadłam jeszcze. Okej. Mnóstwo pułapek wszędzie. Chyba ich coraz więcej. No jasne. Tak. Tak. To były dwie minuty, to było za długo. To było zdecydowanie za długo. Żebym mogła... Okej, dobra, jeszcze raz. Nie wiem. Spróbuję dojść do tysiąca. To będzie sukces, jak mi się uda do tysiąca dojść. Po prostu będzie niemożliwe. Okej. No jak zawsze barierę odpalam. Okej, dobra. Później spróbuję może na jakimś trudniejszym trybie, ale nie próbowałam jeszcze tego. <laughs> Na, na razie na normalnym sobie nie radzę, więc nie wiem, czy to dobry pomysł, no ale jak chcę, chcę się nauczyć skakać, może...
Lepiej będzie, jak trudniej sobie wezmę. A, to się zobaczy. Na razie się staram nie spaść i dojść do tysiąca punktu na trybie normalnym, a później sobie odpalić w tryb trudny. No dlaczego znowu? Okej, dobra. A jak ta mapa? Mapa se znika. Nie, nie jest to jakoś mega szybkie. Okej. I... O niech to! Potwory! Czy coś. Nie wiem, jak to nazwać w sumie. Tu jest bariera, ale bym wolała... Ojej, przeskoczyłam to. Okej, myślałam, że tego nie przeskoczę. No nie no. One będą chciały mnie zrzucić znowu. No idź, idź stąd, potworku. O nie. Bo średnio za mną jest mapa. Tak teraz zauważyłam. Okej, dobra. Ojej, totem. Super. Totem to coś, czego ja potrzebuję. A drugi totem. O nie! Strzały. Okej. Okej. Ej, może się uda dojść do tysiąca. Ja widzę, jak ta mapa tam znika w tyle co jakiś czas. Jak to się stało? Jak to było? <laughs> Jak to możliwe? Nie wiem. Dobra. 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 Przełączam na... Dobra, na razie zostawię... A ciekawe, jak to będzie z Jumbusem. Jeszcze nie próbowałam na Jumbuście. Okej, sprawdźmy. Jak to będzie na Jumbuście wyglądać. Może być ciekawie. Okej, dobra, biorę to. Coś. O nie. Ten Jumbus mi wcale tu nie pomoże. Tak. Tak, on, on mi tu utrudnia bardziej niż pomaga.
Okej. No nie jest tak źle aż. Jak ja tu przeszłam? No, dobra, nie wnikam, nieważne. Nie wiem, czy ten żabus mi pomaga, czy on mi utrudnia. Nie no, kosmici, no, czy coś. Nie. Nie, żabus mi zdecydowanie utrudnia. Ale dobra, weźmy, weźmy bez jumpboosta i weźmy sobie znikający świat w tempie szybkim. Później spróbujemy w niemożliwym. Niemożliwie szybko spróbujemy. Okej. Jak ten świat szybko znika? Ojej, szybko znika. Tak. Genialnie. Genialnie. Dobra. Ten efekt jest świetny, ale okej. No serio? Okej. I ten świat dalej szybko znika? Czy to się... Chyba dalej będzie szybko znikał. Więc okej. No nie no. Tak, to jest odcinek ze spadania. Tak, będzie szybko znikał, okej. Dobra. Okej, biorę to coś i lecę. Okej. Nie no. Okej, dobra. Omijać pułapki. Okej. Ojeju, ten świat bardzo szybko znika. Bym powiedziała. Okej. Dobra. O nie, no jak to się stało w ogóle? Okej, dobra. Serio? Jeden bloczek. Jak można nie przeskoczyć jednego? Dobra, dajmy jeszcze wyższe tempo. Okej. I lecę. Okej, dobra, lecę dalej.
Ojeju. Ojeju. Tak. Tak. To było szybkie. Dobra, wróćmy. Wróćmy do normal. Wróćmy do normal. Tak. Niech on sobie znika w normalnym tempie, a ja sobie będę biec. Tak. To brzmi lepiej. Okej. No nie no. To coś. Okej, dobra. Omijać te łapki, których jest tu wszędzie dużo. No nie. Tego się nie dało przeskoczyć. Tak. Okej, dobra. Otóż grałam sobie przed odcinkiem i doszłam do tego. Nie mam pojęcia, jak to możliwe. Otóż to był fart, a to są moje normalne umiejętności. A czasem niżej nawet. Więc czemu nie mam farta? Lubię mieć farta, go nie mam. Okej. Wygląda jak jakaś symulacja, ale to jest fajne. Okej, dobra. Serio, bariera. Okej, dobra. Okej. Dobra, biegnę. Najlepsze jest to, że ten parkour się ciągle generuje i zawsze się generuje inaczej. A ja zawsze wchodzę na tą barierę. Tak.
No otóż, to jest krótkie objaśnienie sprawy. To jest fart, to są moje umiejętności. Tak, nie umiem parkura. Kompletnie nie umiem parkura. Ja nie mogę. E, jakby tak dodam, to jest gra ze sklepu, w sensie, tak, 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 bardzo poprawnie. To jest mapka, to jest mapka ze sklepu, który jest na Bedrocku. I tak. I ona jest akurat za darmo i jestem ciekawa, bo wiadomo jest, że ja nie dojdę do tysiąca, ale jestem ciekawa. Super. Jestem ciekawa, czy komuś z was udałoby się pobić otóż y, ten mój rekord na farcie. Na pewno by się komuś udało. Jeśli ktoś z was grałby w tą mapkę, może napisać, jakim... Jeżeli będziecie grać w tą mapkę, możecie napisać, jaki mieliście wynik. Się znając życie, na pewno każdy będzie wyższy od tego, bo to na farcie i tak jest niskie. Tym bardziej to, to z moimi umiejętnościami, ale okej. Okej, więc myślę, że to byłoby na tyle. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Cześć!